Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa w tym nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. E, I jak zwykle zapraszam na program Zapytaj Burmistrza. Dzień dobry, Panie Burmistrzu.
Dzień dobry, witam wszystkich.
E, Jak samopoczucie w nowym roku?
Bardzo dobre. Tak jak i w starym, zdrowie dopisuje, wszystko gra, kondycja jako taka jest ok.
To bardzo fajnie, bo mamy bardzo trudne pytania. Pytania inwestycyjne e, i mieszkańcy w tym roku właściwie wysypały się pytania, worek z pytaniami dotyczącymi dróg. E, I jest pytanie, czy odbędzie się generalny remont drogi do Lubiechowa? Jeżeli tak, to kiedy?
Ja to już wielokrotnie mówiłem przy okazji różnych spotkań na sesji Rady Miejskiej, na spotkaniach z mieszkańcami. Jak tylko ta, <laughs> tą drogę dostaliśmy w spadku od Starostwa Powiatowego, to oczywiście natychmiast zleciliśmy zaprojektowanie remontu tej drogi. I te dokumenty są już gotowe. Mamy zgłoszenie, mamy to też wstępnie policzone, czyli są kosztorysy inwestorskie. I też wielokrotnie o tym mówiłem i powtórzę jeszcze raz, że tą inwestycję, czy tą drogę przygotowujemy do kolejnej edycji, a z informacji różnych wiemy, że taka kolejna edycja Polskiego Ładu, czyli tego Funduszu Inwestycji Strategicznych, jeszcze w tym półroczu będzie ogłoszona. I powtórzę jeszcze raz, że ta inwestycja jest przygotowywana właśnie do, do tego źródła finansowania. Mam nadzieję, że to pieniądze uda się pozyskać. Będziemy robili wszystko, co w naszej mocy, żeby tak było. Jeżeli tutaj będzie pozytywna decyzja, to ta inwestycja pewnie ruszy na początku, to jest przełom może tego przyszłego roku, to w zależności ile te procedury formalne potrwają. Jeżeli chodzi o przygotowanie do samej inwestycji, to jesteśmy przygotowani, tak? Tylko mam na myśli ten konkurs, kiedy będzie rozstrzygnięcie, kiedy będzie promesa udzielona, ale taka realna szansa, no powiedzmy już tak, żeby nie przyspieszać tego za bardzo, a później się tłumaczyć ponownie, to ja myślę, że to jest wiosna przyszłego roku, ta inwestycja miałaby szansę wtedy się rozpocząć. To jest uwarunkowane pozyskaniem tego źródła finansowania, o którym mówiłem. Jeżeli to się nie uda, no to nie rozpoczniemy tego w przyszłym roku, tak? To wtedy trzeba już będzie szukać innych źródeł na dofinansowanie tej drogi i rozpoczęcie wtedy przesunie się przynajmniej o rok, czyli powiedzmy gdzieś w dwudziestym piątym roku. Ale ja z reguły jestem optymistą, więc mam nadzieję, że uda się to pierwsze podejście do środków zewnętrznych, czyli do, do Polskiego Ładu i będziemy mogli w przyszłym roku tą inwestycję rozpocząć. Ile ona potrwa? No myślę, że to jest rok, to jest minimum, trzeba się liczyć, że tyle potrwa ta inwestycja, więc potencjalnie w dwudziestym piątym mogłaby być zakończona.
Pewnie pytają mieszkańcy pałacu, bo tam ciężko się dojeżdża.
Nie, nie, nie tylko. No ja myślę, ja myślę, <laughs> że najbardziej dokuczliwe, czy ta droga jest dokuczliwa dla mieszkańców, oni kilkadziesiąt lat.
<laughs> Wszyscy.
Ja od czasu do czasu, żeby poczuć ich ból, trochę też jeżdżę tam, nie mając specjalnego interesu i widzę, co się na tej drodze dzieje. Co prawda w ubiegłym roku też ją w takim większym stopniu, bo wydaliśmy tam sto kilkadziesiąt tysięcy, połataliśmy, ale całkiem niedawno, chyba z tydzień czy, czy dwa tygodnie temu jechałem, już pokazują się kolejne dziury po tej zimie, więc no, będziemy ją łatać dopóty, dopóki nie otrzymamy środków, nie będziemy mogli rozpocząć tej dużej inwestycji, a to też trzeba pamiętać, że to jest taka inwestycja wielomilionowa. Tak wstępne szacunki mówią nawet o około ośmiu milionach i więcej, a chcielibyśmy w ramach tej drogi do Lubiechowa również wykonać remont odcinka drogi powiatowej z Kowańcza w kierunku Karlina aż do obwodnicy, bo swego czasu jak powiat remontował tą drogę do Pobłocia, tam w kierunku na Gościno, no to ten odcinek od Kowańcza został jakby wykreślony z tego zakresu i on też już wymaga pilnego remontu. Jesteśmy tutaj też po rozmowach z starostą białogardzkim i chcemy wziąć to na siebie, to wykonanie tego remontu. Też zresztą wzięliśmy na siebie projektowanie tego remontu i, i ten projekt też już jest na ukończeniu, więc mam nadzieję, że to się uda w ten sposób zrobić i, i wtedy trzeba się liczyć z inwestycją rzędu kilkunastu milionów, być może nawet do piętnastu milionów złotych.
Droga do Kowańcza.
Droga, droga do Lubiechowa i ten odcinek powiatowy z Kowańcza tutaj w kierunku Karlina do obwodnicy na, i do wyjazdu na Szczecin.
No bo właśnie tutaj mieszkańcy i Lubiechowa, i Kowańcza pytają o drogę niezmiennie.
Tak, ja to, ja to rozumiem i co chwilę te pytania też się pojawiają, ale no nic więcej nie mogę dodać. Ciągle mówię to, co mamy zaplanowane i co chcemy zrealizować.
Panie burmistrzu, a co z ulicą Koszalińską? Kiedy będzie obiecywana przebudowa?
Odcinek, czyli Plac Jana Pawła drugiego, cała ulica Koszalińska, aż do wjazdu na obwodnicę w kierunku na Koszalin, tam przy strefie ekonomicznej. Projektowanie tego remontu my jako gmina wzięliśmy na siebie. Jest to, trzeba też pamiętać, dzisiaj odcinek drogi wojewódzkiej. Ale żeby przyspieszyć też kwestie później inwestycyjne, to mamy takie porozumienia podpisane z marszałkiem, więc te projekty w tym roku będą ukończone. To się też zbiega i zbiegnie w czasie z zakończeniem Przepraszam, z zakończeniem projektowania obwodnicy Karlina w kierunku na Kołobrzeg. Dla przypomnienia, ona właśnie będzie się zaczynała rondem na strefie na Koszalin ekonomicznej, tam gdzie wyjeżdżamy na tą dotychczasową obwodnicę, w kierunku północnym i północno-zachodnim. Będzie wiadukt nad torami kolejowymi, bo musi być. I wtedy ona będzie wchodziła za skrzyżowaniem na Daszewo, czyli za Homanitem z powrotem w tą starą drogę wojewódzką. Te projekty i Zarządu Dróg Wojewódzkich dotyczące obwodnicy i tych odcinków, o których mówiliśmy wcześniej, tutaj ulicy Koszalińskiej, powinny do końca tego roku być gotowe. Najpóźniej z pozwoleniami, ze wszystkimi dokumentami niezbędnymi do realizacji tej inwestycji. No i wtedy, bo to będzie realizowane jako całość i to jest zadanie Zarządu Dróg Wojewódzkich, wtedy rozpoczęcie, realne rozpoczęcie to jest rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. To też jest uwarunkowane oczywiście pozyskaniem środków unijnych, bo ta inwestycja ma być finansowana ze środków unijnych z tego nowego okresu programowego. No ale wszystko wskazuje, że za chwilę te pieniądze się pojawią również w województwie zachodniopomorskim i tego typu inwestycje będą mogły być realizowane. Będzie to trudna i uciążliwa inwestycja, też pewnie wieloletnia, przynajmniej dwuletnia, bo samo przejście, remont tej ulicy Koszalińskiej, a tutaj zaprojektowaliśmy, jest zaplanowana również nowa kanalizacja deszczowa, więc będą rozkopy na całej długości, będą spore utrudnienia, więc trzeba się też już na to powoli w sposób mentalny przygotowywać, ale to, co zobaczymy po tym remoncie, no to myślę, że przekroczy nasze wszelkie oczekiwania. Ta pierwsza część, czyli Plac Jana Pawła, ulica Koszalińska do, do ulicy Szymanowskiego, można powiedzieć, że to będzie rewitalizacja, czyli kamień, nie kostka betonowa, nawierzchnia oczywiście asfaltowa, miejsca parkingowe tutaj na placu Jana Pawła, będzie duże rondo, ale też chcemy przy okazji tego remontu, tam gdzie tylko to będzie możliwe, gdzie będzie jakieś miejsce, zrobić jak najwięcej nasadzeń. To nie będą malutkie drzewka, ani takie drzewa, które będą później wyrastały nam nie wiadomo jak duże, będą to drzewa szczepione, ale też odpowiedniej wielkości i okazałości, tak żeby przy tej okazji również nie zabetonowywać albo nie zakamieniować pewnych powierzchni, tylko wprowadzić jak najwięcej zieleni tam tylko, gdzie się da.
Panie burmistrzu, a jakie inwestycje ruszą w tym roku? Bo my mówimy teraz o latach dwa tysiące dwudziestym czwartym, dwudziestym piątym, a dwadzieścia trzy?
cztery dwadzieścia pięć.
Jakie drogi, jakie ulice?
Jeżeli chodzi o same drogi, no to w tym roku kończymy, wiosną chyba najpóźniej jest, będzie zakończona ulica Okrzei. To też taka inwestycja za około sześć milionów złotych, też finansowana z Polskiego Ładu. I zaczynamy wiosną, umowę już podpisali, podpisaliśmy całkiem niedawno z firmą Tebra na remont dróg w miejscowości Kowańcz. To też jest duża inwestycja, bo jej wartość na dzień dzisiejszy to jest dwanaście i pół miliona złotych. I tam oprócz tego zakresu, który był przecież projektowany kilka ładnych lat temu, w międzyczasie powstały nowe budynki, rozpoczęły się budowy kolejnych i, i tam wymaga również ten zakres doprojektowania, czyli prac projektowych. One się będą toczyły równolegle już z wykonywaniem tego pierwotnego zakresu. Inwestycja się rozpocznie w roku bieżącym, tak jak powiedziałem, wiosną, zakończy się w dwa tysiące dwudziestym czwartym, myślę gdzieś w okresie letnim, w połowie roku.
Panie burmistrzu, co z bałaganem na ulicy czwartego marca?
<laughs> No różnie to można nazwać, można nazwać również bałaganem, ale jak wiemy, rozpoczęła się budowa dwóch budynków, jeden T B S-owski, drugi komunalny na osiedlu Biedronka. No i z tą inwestycją wiążą się również na początek przede wszystkim prace ziemne, tak? Czyli duże masy ziemi, które trzeba stamtąd wywieźć, wykop, pod fundamenty wykopy również. I wskazaliśmy tutaj, jeżeli chodzi o ten urobek, miejsce na czwartego marca. Bardzo też to jest potrzebne dla nas na przyszłość, dlatego że planujemy i mamy koncepcję rozbudowy, remontu kapitalnego stadionu i to boisko, które tam jest na czwartego marca, również będzie powiększone. Ja myślę, że przez to wożenie tej ziemi, nawożenie, biorąc pod uwagę te masy i koszty, które dzisiaj są, gdyby to włożyć w naszą inwestycję, to by się zrobiła z tego kwota około miliona złotych. Więc tyle w przyszłości zaoszczędzimy na tej inwestycji. Natomiast no, wożenie ciężkim sprzętem, on, te samochody też nie są oczywiście przeładowywane, bo, bo ja też często widzę, jak one jeżdżą, nie ma tam jakichś górek na tych, na tych naczepach, tylko, tylko starają się też nie doładowywać mocno tych samochodów. Mimo wszystko część tej jezdni na czwartego marca powstały takie zapadliska lekkie, w których stoi woda. I tutaj sytuacja będzie wyglądała tak, że po zakończeniu już tych prac wywozowych te wszystkie uszkodzenia, które powstały przez ten ciężki transport, po prostu będą przez wykonawcę naprawione i czekamy tylko na zakończenie. Pewnie wiosną, może od razu, jeżeli pogoda pozwoli, Tam są nawierzchnie polbrukowe, więc nawet nie musi tutaj być nie wiadomo jak dodatnia temperatura, jak przy masie asfaltowej. Więc po zakończeniu, tak jak powiedziałem, prac związanych z wywozem tej ziemi, tego urobku z czwartego marca, te drogi będą naprawione.
Czy w tym roku z okazji organizacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy odbędzie się licytacja fotela burmistrza?
Mentalnie jestem do tego <laughs> przygotowany. To znaczy jestem przygotowany do oddania władzy na jeden dzień. I, i chciałbym Państwa...
Czyli ktoś ma chęć.
Tak, tak. Myślę, że, że warto też zobaczyć właśnie, bo, bo mam takie wrażenie, że wyobrażenie o, o pracy burmistrza jest takie czasami odstające od rzeczywistości. Słyszałem i takie powiedzenie też było, że no to jest fajna robota, kurczę, bo pół dnia się przesiedzi <laughs> na czterech literach, a drugie pół dnia się przewozi i te cztery litery. Ale to, to rzeczywiście jest bardzo, z jednej strony fascynująca praca, czasami stresująca, ale daje, dająca ogromną ilość satysfakcji. I chciałbym zachęcić wszystkich Państwa, nie wiem czy to nazwę, że będziemy licytować fotel, może bardziej jeden dzień pracy, tak? Będziemy chcieli pokazać temu, kto, czy ja będę chciał osobiście pokazać temu osobie, która to wylicytuje, jak to tak naprawdę wygląda praca burmistrza. I, i myślę, że warto chyba takiego doświadczenia doznać, bo to się przyda każdemu i, i pewnie mi, i, i tej osobie, która ten jeden dzień pracy wylicytuje. Więc bardzo serdecznie zachęcam do licytacji dwudziestego dziewiątego stycznia w hali Humanit Arena.
Dziękuję Panu za rozmowę. To było już ostatnie pytanie.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam do zadawania pytań.